Z dzienniczka siostry Faustyny. Żądam od Ciebie uczynków miłosierdzia, które mają wypływać z miłości ku mnie. Miłosierdzie masz okazywać zawsze i wszędzie bliźnim. Nie możesz się od tego usunąć, ani wymówić, ani uniewinnić. Podaję Ci trzy sposoby czynienia miłosierdzia bliźnim. Pierwszy – czyn. Drugi – słowo. Trzeci – modlitwa. W tych trzech stopniach zawiera się pełnia miłosierdzia i jest niezbitym, niezbitym dowodem miłości ku mnie. Tak, pierwsza niedziela po Wielkanocy jest świętem miłosierdzia, ale musi być i czyn. I dalej. Przez obraz ten udzielę wiele łask duszom. On ma przypominać żądania mojego miłosierdzia, bo nawet wiara najsilniejsza nic nie pomoże bez uczynków. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niedziela druga wielkanocna, pierwsza niedziela po Wielkanocy, jak mówi Jezus, święto miłosierdzia. Od dwudziestu lat, od dwutysięcznego roku przeżywana w Kościele Powszechnym, od kilku lat rozpoczynająca Tydzień Miłosierdzia. Tegoroczny przeżywany pod hasłem Miłosierdzie buduje Kościół Boży. To słowa, które wypowiedział kiedyś niebawem błogosławiony Stefan Kardynał Wyszyński. Miłosierdzie buduje Kościół Boży. Dzisiaj, w Niedzielę Miłosierdzia roku Pańskiego dwa tysiące dwudziestego, w czasie niezwykłym, niezwykłym i przeżywanym przez nas w sposób wyjątkowy, zastanawiamy się, jak my na co dzień mamy to miłosierdzie realizować. Bo można by poszerzyć to hasło i powiedzieć, miłosierdziem budujemy domowy Kościół Boży. Miłosierdziem budujemy relacje rodzinne. Miłosierdziem budujemy miejsca pracy. Miłosierdziem budujemy te sytuacje i okoliczności, które w łatwiejszy czy często trudniejszy sposób dzisiaj przeżywamy. Miłosierdziem budujemy. To jest zadanie, które nam Chrystus zlecił i od którego nikt z nas nie może się zdyspensować. Jak zatem w tych realiach, w których żyjemy, realizować to miłosierdzie?
Ano fragment z dzienniczka, który przeczytałem na początku, daje nam odpowiedź słowami samego Jezusa. A jak to czynić dzisiaj, tu i teraz, czasem będąc od ponad miesiąca zamkniętym w domu? Czy możemy czynić miłosierdzie? Możemy, bo nikt z nas nie jest, jak ktoś powiedział, tak ubogi, aby nie mógł dzielić się z innymi. I znowu zaczerpnijmy z dzienniczka świętej Faustyny. Tym razem są to jej słowa. Jej słowa, które są odpowiedzią na te Chrystusowe, które ona usłyszała. Otóż święta Faustyna mówi tak. Sam mi każesz się ćwiczyć w trzech stopniach miłosierdzia. Pierwszy, uczynek miłosierny, jakiegokolwiek on będzie rodzaju. Jakiegokolwiek on będzie rodzaju. To nie musi być czyn heroiczny. To może być coś bardzo codziennego. Jakiegokolwiek on będzie rodzaju, mówi Faustyna. Drugie, słowo miłosierne. Jeżeli nie będę mogła czynem, to słowem. Tak ważne jest, aby słowa dzisiaj umacniały i budowały, aby nigdy nie raniły. Tak ważne jest to dzisiaj. Słowo miłosierne. Trzecim jest modlitwa. Jeżeli nie będę mogła okazać czynem ani słowem miłosierdzia, to zawsze mogę modlitwą. Modlitwę rozciągam nawet tam, gdzie nie mogę dotrzeć fizycznie. Modlitwę rozciągam tam, gdzie fizycznie nie jestem w stanie dotrzeć. Wielu z nas dzisiaj i przez najbliższe dni, i przez może cały ten tydzień miłosierdzia nie będzie mogło dotrzeć fizycznie do nikogo, oprócz najbliższych swoich, a może i, a może i zupełnie do nikogo, bo mieszka sam. Modlitwę niech zatem rozciągnie nad tymi wszystkimi i dla tych wszystkich, z którymi chce się swoim miłosierdziem podzielić. Tym miłosierdziem, które tak obficie otrzymujemy od samego Boga. I na taką właśnie postawę czynienia miłosierdzia, jeżeli możemy czynem, jeżeli możemy słowem, a jeżeli już nie możemy ani czynem, ani słowem bezpośrednio, to na czynienie miłosierdzia modlitwą niech nam dobry Bóg błogosławi nie tylko na czas tego tygodnia miłosierdzia, ale na całe nasze życie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże, błogosławionego tygodnia miłosierdzia.